No wiem, no popatrz na Poldiego nawet. Tak mi się wydaje, że w tych czasach tyle, tyle meczów, treningi.
Dawaj, druga, drugą bramkę jedziemy, dawaj.
Młodszy nie będę, ale jak to powiedział jeden trener, no urodziny w szatni piłkarskiej, siema, urodziny w szatni piłkarskiej mając trzydzieści siedem lat, no nie ma tych piłkarzy więcej starszych albo w tym wieku, nie?
No.
Więc no z drugiej strony dobrze się konserwuje.
Ale w sensie, y, że bardzo zdrowo, czy że...
No zdrowo, zdrowo, no myślę, że z tego to, no wiem, no popatrz na Poldiego nawet. Tak mi się wydaje, że w tych czasach tyle, tyle meczów, treningi, bo ja nie mówię, że mając trzydzieści siedem lat siedzisz na ławce i nic nie robisz.
No, też. Mhm.
Czy on, czy ja, my wychodzisz z weekend w weekend i grasz. Więc to jest też różnica, nie?
No.
Ale no musisz uważać, no tak jak młodzi, pewno masz do czynienia, no młoda generacja i starsza, no trochę to są... Jest duża różnica, ale póki tu jestem, trzeba ich edukować.
Ale odnajdujesz się jeszcze pośród tych dzieciaków?
No ty, no gość ma siedemnaście lat, no trzy lata jest starszy od mojego syna przykładowo, nie? No to ja mówię, że siema Luis, ja mówię, że oni na Fortnite mogliby razem grać. No bo to jest taka różnica między nami, ale to wiesz co, kontakt z młodszymi odmładza cię. Jakbyś z tymi starszymi był pewnie gdzieś tam w sanatorium, to byś się czuł staro.
No.
A jak ja przychodzę i tam, wiesz, no ja TikToka nie mam, oni tam scrollują te TikToki, jakieś te trendy, no to słuchając to, jesteś młodszy duchem. Ale uważam, że oni powinni ciężej pracować, tak jak nasza ta generacja, nie? Robiła.
Tak, tak, zupełnie inaczej jest, nie?
Tego brakuje, takiej etyki pracy, tak. Ale uważam, no wiesz, tak jak Poldi, wiesz, no wiesz najlepiej, no Poldi przyszedł, to też się wszystko zmienia.
Tak.
To ja mi, wiesz, pamiętam jak Khediry brat mi opowiadał, jak Cristiano Ronaldo do Juventusu przyszedł. To dużo więcej osób stawało na salce.
Mhm.
Wiesz, to nie, nie masz być na salce, jak już coś cię boli, tylko że przed tym, jak coś cię zaboli.
Wcześniej, tak, tak.
Bo jak już cię zaboli, to jest za późno.
No.
Już jesteś do lekarza idziesz.
No.
A wiesz, a my zamiast na salkę, to my sobie na telefonach chcieliśmy. Ja mówiłem, że na przykład w Niemczech mieliśmy skrzynkę na telefony i wrzucałeś telefon przed treningiem.
Nie można było używać.
Daria, czy masz jakieś fajne wspomnienia? Zupełnie spontanicznie pytam, nie rozmawialiśmy o tym wcześniej. Jakie wspomnienia z tym stadionem się wiążą w twojej głowie?
Yy, tak. Mam y, wspomnienia, trzy mecze, na których tutaj byłam, wszystkie trzy zwycięskie, ale takie...
A wszystkie na, nowych sta- na nowym stadionie?
Tak, wszystkie na nowym stadionie, takie najważniejsze, zdecydowanie najważniejsze, to dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, ostatni mecz sezonu, zwy-, zwycięstwo trzy zero, e, które dało Koronie utrzymanie. E, pamiętam, że wtedy taka średnia, znaczy zawsze była średnia atmosfera wokół meczu z Widzewem, ale nie puścili nam kibiców, bo remontowali sektor i po meczu właśnie stanęliśmy tam pod tym sektorem, który dzisiaj będzie z naszymi kibicami, e, wypełniony do ostatniego miejsca i zrobiliśmy sobie zdjęcie na pamiątkę utrzymania w Ekstraklasie.
Okej.
Majchro, masz tutaj jakieś wspomnienia z tym stadionem? Taki przyjemny, nie?
Z tym to tylko treningi, bo dwadzieścia jeden. I nigdy nie byłem na meczu tutaj.
A.
Akurat zawsze tak się składało, że jak ja grałem, to ich nie było w Ekstraklasie, a jak byłem za granicą, to oni byli, nie?
A, bo tutaj jak się zapełnia, to klimacik się robi taki mocno ekstraklasowy.
No. Ale ostatni mecz, który grałem w Ekstraklasie, to był z Widzewem tylko w Radomiu.
A, jaki wynik?
No jeden trzy, no ale utrzymanie było najważniejsze.
Ale jakiś karny chociaż powiedz, że, że był, nie.
Eee, się słabo. Znaczy, no ja, ja okej, ale no co tam było? Nic nie było do roboty, tylko bramki strzelali pod koniec, wiesz jak jest. Czasami tak jest, nie?
No tak.
Niestety. Come, come to interview. Ej, dime, dime, cabron.
Swoją drogą, yy, wydaje mi się, że ten stadion ogółem jest yy, dosyć długo już. Bo ja pamiętam czasy, ja pamiętam czasy, jak Rozwój jeszcze grał w y, drugiej lidze, Rozwój Katowice.
Nie no, ile z osiem lat? Nie? To dawno temu. Ja też pamiętam.
No, no to jeszcze istniał klub, to oni zdążyli się rozpaść i wznowić e, działalność. I ten stadion już był. Albo mi się
Długo, długo.
No z osiem lat, no to myślę, że na pewno.
wydaje, że był i po prostu tamten też był taki duży.
A co mówią?
Że podobno jestem pierwszy na liście, kogo chcą na Instagramie oglądać.
Superstar.
A, trzeba, z...
Kiero superstar.
trzeba zrobić dochodzenie, kto to pisze.
Ja też bym był za tym.
Na pewno jakiś znajomy, co? Chcecie zobaczyć.
A ja, ja będzie na pewno...
Albo żona, ona może, nie.
Nie.
Żona. Może żona, żona napisała. Albo kochanka.
Na,
Czy on naprawdę jest na meczu? Albo kochanka.
na pewno zawodnicy sobie robią żarty. Erik wyrasta na, na numer jeden podejrzanego.
Jest dobrze, tak jak jest. No.
U nas od lat skrzydłowi się zmieniają, bo gdybym chcieli wrócić daleko do tyłu i co roku byli, byli inni. Wydaje mi się, że w tym momencie nie szukamy. Mamy tych, których mamy. Staramy się ich doprowadzić do jak najlepszej formy, aby, aby korzystać z nich, bo szybcy, dobrzy skrzydłowi to naprawdę jest duży atut danej drużyny, jeśli ona ich ma.
Panowie, wyżyć się, komplet na trybunach, boisko super, yy, przygotowane, piłka przygotowana z takiego boiska, noga postawna, yy, fajnie się przyczepia.
I to jest, to jest na przykład sytuacja, o której mówię, Norbi. Ta jest, że prowadzisz i, i zamiast y, oni wszyscy na wolne pole, to ktoś idzie do Norbiego, Norbi zagrywa i z pierwszej na wolne pole.
Dawaj, druga, drugą bramkę jedziemy, dawaj.
Oni przyjdą, panowie, oni przyjdą do nas, pójdą na nas, żebyśmy nie zwariowali, że nas z kontry złapią gdzieś.
Dawaj.
Tak przyjdą i tak przyjdą.
Come on, together.
Sędzia gwizdże dzisiaj w sercu Łodzi po raz ostatni.
Dawaj! Mamy brawo!